Siemanko wszystkim, ocenianie konkursów wsadów dla mnie to jest przyjemność, a jeszcze jak jest niedziela, siadam sobie tak rano i nagrywam dla was świeży materiał, to już w ogóle jest petarda. Dzisiaj oczami Dunkera, czyli like, subskrypcja standardowo i mam dzisiaj dla was konkurs wsadów z 80, którego 5? Kurwa, 85, 5, 95 roku, czyli taki dość starawy konkurs, ale wypełniamy sobie powoli cały ten mój kanał wszystkimi konkursami wsadów z NBA. Uczestnicy już lecą, Jamie Watson, także będziemy tutaj mieć taką ekipę, że tak powiem, starych wyjadaczy, o których wy nie macie pojęcia i często ja nawet nie mam pojęcia, Antonio Harvey, więc starzy tutaj wyjadacze retro NBA, no to oni na pewno będą kojarzyć te sylwetki. Dla mnie ocenianie takich konkursów wsadów, tych starych, jest ciekawe. Tony Dumbes, nie Dumbes, Dumas, czy jakoś tak. Dla mnie ocenianie tych starych konkursów wsadów jest o tyle ciekawe, że na przykład tutaj jest konkurs 95 rok, ja miałem wtedy 6 lat, więc ja oczywiście tego nie oglądałem na żywo. Tim Perry, nie oglądałem tego na żywo, ale gdzieś wszystkie te konkursy wsadów oglądałem jako fan wsadów i musiałem po prostu znać. No tego gościa ciężko nie znać. Gość, który wygrywał w 93, 90... Tak, w 93. W 94 nie pamiętam, czy wygrał. No, ale Harold Miner, no znany jest z tego, że napierdalał. Jeszcze Isaiah Rider. Tak, w 94 wygrał Isaiah Rider, w 93 Harold Miner, więc kurwa dwóch gości nazwiska tutaj jakbyście nie znali, to coś jest nie tak. Jury, zobaczymy sobie, kto siedzi za chwilę w jury. Przepraszam, znaczy przepraszam, co ja mogę was tu przepraszać? No jakość jest jaka jest, nie dawałem tego na pełen ekran, bo nie bylibyśmy w stanie tego nawet, nie wiem, byśmy oglądali kwadraty. Zasady, pierwsza runda 90, program 90 sekund, finały 60 i trzech najlepszych do finałów i dogryw dunków, dobra, okej. Czyli generalnie tutaj widzę na czas jest, ile będą wsadów robić, nie wiem czy ile kto zdąży, czy jak to będzie wyglądać. Ale zobaczymy sobie trochę klasyki, jak to wyglądało jeszcze, gdy nikt nie wiedział, co to jest push-off. A i drodzy Państwo, zapraszam Was do dołączenia grupy hadzbe.pl. Tak się nazywa grupa na Facebooku. Gdzieś tam zaobserwowania Instagrama, może TikToka, może roxy.pl. A tak serio, to obserwujcie media, tym bardziej, że niedługo ruszam. Właściwie no już ruszyłem, ale strona internetowa. Zobaczcie sobie hadzbe.pl, co się tam dzieje. Zobaczcie sobie, bo strona jest na razie off, ale jest tam parę informacji, więc odpalamy nową platformę treningową dla koszykarzy, siatkarzy, dunkerów, z aplikacją, z filmami i tak dalej, więc już możecie gdzieś tam podbijać każdy, kto chce trenować. No i zaczynamy sobie najważniejsze, co dzisiaj przed nami, czyli paczki.
No dobra, idziemy na prawą stronę, koło napisu East i ogólnie tak zacząłem szukać materiałów dobrej jakości i są, ale niestety mecze gwiazd. Nabieg tu z prawej strony i taka 180 pompka, nawet nie wiem, czy 180 było tu zrobione, bo to było wykończone po prostu z drugiej strony i widzicie, jaka jest jakość. Jak nie zobaczymy powtórki, to nawet często nie będziemy wiedzieli, co się dobrze stało. Ale według mnie to była taka pompka jedną ręką skończona z drugiej strony. Idziemy dalej. Na wprost kosza, młyn, ale taki kurde bez lotu. No zresztą ujęcia tej kamery i brak powtórek nie pozwalają nam ocenić za wiele, co tutaj się dzieje. Na przykład było ujęcie bardzo od dołu, w związku z czym od dołu no to każdy będzie miał głowę nad obręczą, head over rim, best dunker ever i te klimaty. No ale tutaj mamy na razie dwie paczki. Zobaczymy sobie, co w trzeciej nam tutaj pokaże. Tak leniwie, wręcz tak flejowato bym powiedział. Znów idzie na prawą stronę. Chociaż zależy, w którą stronę jesteście obróceni. To czy będzie lewa, prawa, czy prawa, to już zależy od widzimisię. A, i próbował teraz pompkę dwoma rękami, kończoną z drugiej strony, niestety spudłowaną. I jeszcze jedna próba, chyba popatrzył na zegar, że zostało 6 sekund. Raczej się wyrobi bez problemu. Nie, spudłował. No i pudło, czyli mamy zrobione ile wsadów? Dwa? Dwie paczki zrobił? Tak mi się wydaje. No ale dobra, mam nadzieję, że teraz będą chociaż powtórki. I właściwie to by było w tyle w tej rundzie. Dawać powtórki, bo przy powtórkach może coś jeszcze więcej powiemy. Jest pierwszy wsad, no i to jest taki reverse jedną ręką kończony z drugiej strony. Na dzisiejsze czasy wsad meczowy, chociaż wtedy już też wsadzali tak w meczach. No to była naprawdę ciekawa pompka. Może nie jakaś najpiękniejsza, ale naprawdę zawsze to inaczej wyglądająca niż te pompki kończone standardowo z boku, czy tam na wprost kosza. Zawsze jak się przelatuje przez ten kosz, to wygląda to trochę inaczej i jest ciężej. Jest ciężej, bo nie widzimy tego kosza, bo nie jesteśmy w stanie tak odchylić się do tyłu. Dlatego wiele osób robi T-double upy kończąc z przodu obręczy, bo z drugiej strony jest po prostu ciężej i tak mniej wygodnie. I Tim Perry jest pierwszy w pierwszej rundzie, bo był w końcu jedyny i ma 30, był pierwszy na razie i jedynym uczestnikiem, 31 punktów. Ok, teraz będziemy mieli lepszy punkt odniesienia już po drugim dunkerze. Watson, zobaczymy. Numer 15 na plecach, w 95. No ej, słuchajcie, w 95 Vince Carter na McDonaldzie robił rozpierdol pod nogą i tak dalej, więc NBA zobaczymy, co zaoferowało. Windmill dwoma rękami, taki jak robił na konkursie wsadów z Vince'em Carterem Chris Clark. Okej, nie najgorzej. Na pierwszą pakę zawsze warto mieć pakę, której się nie pudłuje. Zawsze to jakiś rytm narzuci. Narzut. Ogólnie, o kurde, prawie to skleił taką 360 Z narzutu. Ogólnie dunkerzy w tamtych czasach nie lubili narzutów, bo oni mieli mieć piłkę w rękach. Jest 360, chociaż raczej 180 z narzutu jedną ręką. Zawsze to jakaś wszechstronność i bardzo spoko, jak na te czasy, które oglądamy. O kurwa! Ej, porządny 360 windmill. Chcę zobaczyć powtórkę, bo wydaje mi się, że naprawdę dobrze to zakręcił. Nie spodziewałem się tej paki. Oglądałem jak zwykle, ale jak zwykle nie pamiętam tych konkursów, więc często gdzieś tutaj, wiecie, coś tam dryga trochę, jak widzę niektóre wsady. Ale gęsią skórkę mam, nie wiem tylko czy jest kurwa zimno, bo węgla nie dostałem od naszych pisiorków, czy po prostu wsady mnie jarają. Spójrzmy jeszcze raz. To jest ta 180, chociaż słabo, nieczysto faktycznie wykończona. No i ten 3.6 windmill, który mnie najbardziej, 180 windmill może powiedzieć. To pięknie zakręcony. To jest 360, znaczy 360, 180 windmill. Naprawdę ruch ręką bardzo mocno zainicjowany. Widać, że on kręcił tą prawą ręką, a nie tylko ściągał gdzieś tam do biodra albo pomiędzy. Także naprawdę baja. Opaska podrzepkowa. Widzę na prawym kolanie. To, co ja muszę teraz też nosić, bo kuźwa moja guzowatość i moje kolano potrzebuje docisku. No i Watson słusznie, ja pierdolę. Profesjonalnie, słusznie. Wezmą mnie kiedyś do Canal Plusa, ta dzień nie wezmą mnie, bo nie mam kontaktów. A ja tam słusznie, słusznie wsadził. Dobra, i teraz Damas. Nie wiem, jak to mówić. Dumas. Dobra, będzie Dumas po prostu. Dumas. Dumas na dwa serca. Była taka lektura szkolna, nie wiem, czy znacie. O dunkerach jeżdżących na koniach. Idziemy dalej. O kurwa, gość co nakręcony. Widać to od razu po ruchach ciała, że jest jakiś taki naspidowany. Nabieg z lewej strony, w pełnym biegu z kozłem. Uuu, ej, ten windmill wyglądał chyba naprawdę dobrze. Mówię chyba, bo zawsze to tak na powtórce będzie lepiej widać. O ile będzie powtórka spudłowanego wsadu. Ale no, powiem, że w takim biegu skakał, że po prostu leciał z bardzo daleka i chyba to byłby naprawdę dobry windmill. O, będzie narzut. A to ci dobre. Znów na wprost kosza. O Jezus, ale no niestety oni nie są dunkerami i nie mają obcykanych gdzieś tam narzutów. Tu się oczywiście śmieją, bo to takie czasy, że no nie wolno było pudłować, po prostu trzeba było te wsady robić i no jak nie robił tych wsadów, no to się śmiali, nie? No ludzie byli przyzwyczajeni do Jordanów, Wilkinsów, którzy nie pudłują. Oho, daleki nabieg z kozła. Chuja widziałem, bo im szybciej gość leci, tym bardziej klatkuje. Tu jest chyba, nie wiem, czy z 20 klatek jest chociaż. No i niestety 3 pudła, ale...
Powiem wam, co boli go kolano? Chyba na zimno wyszedł albo nierozgrzany. Powiem wam, że no to niestety jest no jak prawie że reverse windmill, ale to było złe podanie. I aha, tu jedną ręką próbował już tak na chama wsadzić. I powiem wam, że no naprawdę jest eksplozywny i naprawdę wygląda na takiego gościa, który potrafi wsadzać. No ale wiecie, jak to jest na tych konkursach. Trzeba mieć też jakiś plan, trzeba mieć też, no przede wszystkim trzeba robić te wsady. No i Dumas 15, czyli numer Watsona na koszulce, tak? Dobrze mówię? Czy Perego? A, to chyba Watsona. Dobra. I Miner. Zobaczymy, co tam u Minerach jeszcze w nogach po ostatnim zwycięstwie w konkursie wsadów. No wiemy, że ten gość strasznie mocno wsadzał, napierdalał niesamowicie mocno te paki. Zmieniają sobie piłki. Ciekawe dlaczego. Czy oni mają jedną napompowaną bardziej, drugą mniej, czy jedna gdzieś tam, nie wiem, to jest kradziona, druga nie. I idzie sobie do prawej strony. Z nabiegu. Ej, ma wyjebane. Ale wiecie, co mnie ciekawi po prostu, jak oni skaczą, czy oni są w ogóle w jakiś sposób rozgrzani? Nie mam pojęcia. Od deski. Uuu, jedną ręką od deski. Mocno. O kurwa, to przeżywają. No jest całkowicie inny klimat niż to, co się teraz dzieje. Tam jest takie, jakby ich tam elektrostymulatorem się pali po jajkach. Z lewej strony narzut. Zajebista pompka. Tyle mogę powiedzieć. Nie, no to widać, że to jest inny gość. Straszną pompkę wykurwił z narzutu. Shaq tam siedział, o ile dobrze poznałem. Ja pierdolę. Shaq to długo naprawdę był w lidze. 95 już. Ja pierdzielę. No i ma już dwie dojebane paki. I zobaczymy sobie, co teraz zrobi. Od deski. Nie, zrezygnował. To nie było to, co chciał zrobić, więc powtórzy sobie jeszcze raz. No i spójrzmy, znów od deski i wyżył się po prostu dwoma rękami na koszu od deski. No ale widać, że jest prawdziwym dunkerem, takim gościem, który naprawdę napierdala, nie? Ach, niesamowite rzeczy oni muszą robić wszyscy na rozgrzewkach. Wiecie, my widzimy jeden konkurs wsadów w roku. Uff, Calf Windmill. No i Harold Miner zdecydowanie tutaj będzie pierwszy, bo to jest naprawdę mocna runda. I no nie jest to zaskoczenie w końcu. Slam Dunk Champion 93 i gdzieś pewnie wiele osób tutaj stawiało na niego. I powiem wam, że niesamowite rzeczy gracze NBA muszą robić na rozgrzewkach. My widzimy jeden konkurs w roku u nich, a to, co oni muszą robić na tych rozgrzewkach, No, mógłby z dalsza jeszcze wsadzić większy extension zrobić, mimo to i tak naprawdę nieźle pokazał nam tu cały wachlarz wsadów. Dwoma rękami od deski, tu fajnie widać to, czego brakuje obecnie wielu dunkerom. Zakres ruchu w najszerszych grzbietu. Patrzcie, on jest w stanie łokcie dać aż za głowę, a ja na przykład jestem tak pospinany, że nie jestem w stanie. No widać, że tutaj był aż za blisko obręczy. Tego zapasu jest naprawdę bardzo, bardzo dużo na kręcenie. Peyton wariuje, Dikembe, Anal Mutombo, wszyscy tam są. I 49,2. Wcale się nie dziwię, naprawdę na razie najmocniejsza runda. No i dobra, zobaczymy sobie, kto teraz jest. Łyczek energetyka, tylko nie ma reklamy. Za to jest antyreklama, nie pijcie energetyków, do niczego wam to jest niepotrzebne i niestety jest uzależniające jak wiele innych rzeczy. Więc gdzieś tam... O! Docencie też to, że na przykład, słuchajcie, o kurwa, tu nie leci, ja gadam do was, a tu nie leci, myślałem, że leci. Na przykład dostaję dużo ofert współpracy. No naprawdę dostaję jakieś kolageny, jakieś kurwa, wiecie, nie wiem, szkoda gadać, ale dostaję dużo ofert współpracy i wiecie, że się na nie nie godzę? Tak, bo wam nie będę wciskał gówna, to jest pierwsza rzecz, a druga rzecz to specjalnie rzucam takie zaporowe kwoty, że dają sobie spokój od razu. I o kurwa, on to wsadził, to był 180 raczej kaf windmill, albo 300, no 360 to by był bardziej na wprost kosza, ale wyglądał bardzo dobrze i chcę zobaczyć powtórkę tego. Chyba wykończenie nie było tylko zbyt czyste. Spójrzmy sobie na tą rundę, a potem wam powiem dalej, co tam z tymi współpracami. O kurwa, dwoma rękami tak z dystansu chyba ze ściągnięciem do jajka. Kurde, ciekawe mają te wsady, takie proste, ale słuchajcie, w czasach, gdzie każdy dunker przekłada pod nogą, no to takie rzeczy wyglądają naprawdę wyjątkowo, jak się na to patrzy, nie? No to jest tak jak z ciuchami, w czasach, gdy każdy chodzi gdzieś ubrany jak klaun na wszystkie możliwe kolory i jest taką oczojebną bombką, no to jak pojawia się facet w dobrze skrojonym garniturze, no to wiecie, klasyka, ale rozpierdala system, widać, że to jest totalnie inna jakość. I często jest przy takich wsadach właśnie to widać, że pomimo tego, że to są proste wsady, to to są wsady takiej jakości, znaczy jakości, w innym stylu. No tu się minął totalnie Harvey z koszem i koniec czasu. No dość słabawa runda, niestety przez pudła. A wracając do współprac, no to słuchajcie. Olejki CBD, kolageny, gry komputerowe, gry na telefon, Dostaję tych współprac, bo zasięgi jakoś tam rosną i dostaję tę współpracę. Ale spokojnie. Kurwa, dobrze, ładny, ładny wsad. Ale spokojnie. Wyjebane na to. I swoim fanom, swoim gdzieś tam wam po prostu nie będę za 1000 złotych reklamował wszystkiego, co się da. No, niestety nie. Także słuchajcie, jak ja wam coś będę reklamował kiedyś, to to będzie działać i nie będzie jakiś wał. Także na razie widzicie, że na żadnym odcinku nie ma treści sponsorowanych i ja nikogo nie reklamuję i jest fajnie. Zajebiście. Dlatego mogę sobie gadać o kim i o wszystkim, co chcę. Isaiah Rider. Okej, oh yeah. Zobaczymy, co tutaj Isaiah Rider ma w nogach. Po ostatnim konkursie. Bardzo długi nabieg. Na Fibie byś nie miał tyle miejsca. O kurwa, spudłował. Strasznie długi nabieg, strasznie duża prędkość. Widzę, że on ma tu swój fan klub. Strasznie duża prędkość, skok z jednej nogi. Ohoho, ja pierdolę, jaką on ma szybkość. Wsadził to? Wsadził to. No, szczerze, wsad bardzo prosty, ale wszystko u niego się dzieje tak jakby dwa razy szybciej niż u innych. Strasznie napierdala. Jak skoczek z wyż. W pełnym sprincie. I narzuty. Niestety niedokładnie. Dość chaotycznie to tutaj wygląda. No, pasowałoby nie pudłować, no ale jak się robi wsady z narzutu, no to jest dużo więcej rzeczy do zepsucia. Okej. O kurwa. Ładny byłby windmill z narzutu, ale mamy pudła i jak tak dalej będzie, to on do finału nawet nie wejdzie. O kurwa. No. Powiem wam, że nie wiem, czy tutaj go jakaś trema z minerem zjadła, bo to chyba chodzi o minera, tak mi się wydaje. O kurwa, dobra, jest, mamy porządnego windmilla z narzutu, ale potrzebujemy jeszcze jedną dobrą pakę, bo nie wydaje mi się, że jemu się uda wejść od deski. Okej, zakurwił dwoma rękami, aż cały kosz tam polatał na wszystkie strony. Ale runda wcale nie rewelacyjna, chociaż też miejmy na uwadze, że gdy nabiega się z tak daleka i gdy narzuca się z tak daleka, no to też więcej czasu on tracił na powtarzanie tych prób i gdzieś to tak, wiadomo, w czasie się rozłożyło. No patrzcie, skąd on narzuca, patrzcie, jak on wysoko narzuca. Ja u siebie na sali bym nie narzucił tak, bo bym sufit. Ojojoj, ta piłka się mu za nisko odbiła w ogóle. I to był taki zwyklutki wsad dwoma rękami. Tu kolejny wsad dwoma rękami. No co on dał? Wszystkie wsady dwoma rękami? Ja pierdolę się, draw, łapią za głowę.
Panie Rider! Chyba byłeś tutaj faworyzowany, przynajmniej. No dobra, trzech wlazło. Uff, jest okej, dobra, trzech wlazło. Już myślałem, że dwóch. Ale czy Isaiah Rider tu powinien być, gdy wsadził tylko dwoma łapami i gdzieś tam na takim chaosie? No nie wiem, no wiadomo, że efektownie wygląda ją tego narzuty i ten nabieg, ale no więcej bym tutaj chyba. Kurwa, no nie dałbym tyle chyba. Coś mi się wydaje. Oceniając tak, wiecie. No i dobra, 15. Zobaczymy sobie, co gość tutaj jeszcze odwali. Nabieg z lewej stronie. Z lewej stronie. Z lewej skronie zaraz mogłem powiedzieć. To był ciekawy wsad, to był taki 180 windmill skończony z drugiej strony, z dwóch nóg. Kurwa, naprawdę, naprawdę dobra paka. Jakby to zrobił Rider, to by pewnie tutaj wszyscy się osrali po szyję, ale. No ale, dobra. Kolejny raz narzut. Oj, oj, oj! Spudłował to, nie? Spudłował, ale widać, że to był taki ultra pełen windmill. Drobił kroczki. On co oznacza, że to takie, wiadomo, liczenie jest, że. No niestety, no tu. Raz, że mają mało czasu i to jest szansa na wykręcenie dwóch porządnych paczek. No ale. No nic, no i jeden wsad troszkę mało, chociaż ten jeden wsad był naprawdę niezły. No ale będzie lipka. Spójrzmy sobie, czy pokażą w ogóle wykonany. Ja pierdzielę, layupa prawie zrobił. No niestety, no nie mają opanowanych tych narzutów. No realizacja też nam nie pokaże tego pierwszego wsadu. Pierwszego, przepraszam, pierwszego wsadu. No ubieraj kurtkę, bo jest pewnie zimno na hali, więc przejebane macie, jak musicie jak skakać. Ale słuchajcie, widać po was, że nie jesteście Rosjanami i macie karnację taką, jaką macie, więc oznacza, że macie gena do tego. No ale zobaczymy sobie teraz Isaiah Rider, co nam tutaj pokaże. Tak, teraz jest Rider, czy teraz jest? I teraz mi się chce spać jeszcze. Ale mi się chce jeszcze spać. Jest godzina 10, wy to będziecie oglądać o godzinie 14 prawdopodobnie. Nabieg z lewej strony, będzie znów agresyw, no niestety bardzo niedokładnie. Ale ja mam wrażenie, jakby ta piłka, co Rider ma, w ogóle się nie odbija. Ojoj, pod nogą od razu spróbował, tak bardzo chaotycznie. Skup się, chłopie, skup się. Jesteś strasznie nakręcony. Spudłowane pod nogą. Czyli tak zwany co? Jak to się nazywał? Nie East Bay, to był Rider po prostu. I znowu spudłowany, no ja pierdolę, za dużo chaosu. Tak, z jednej nogi nazywa się Rider, bo on to jako pierwszy zrobił w konkursie rok wcześniej.
O kurwa, to było zajebiste. To było do bioderka i 180 kończona z drugiej strony dwoma rękami. Zajebisty wsad, chcę powtórkę zobaczyć. Windmill dwoma rękami. No w końcu, widzisz, wystarczyło pozbyć się narzutu. I na ostatniej piździe już. O kurwa, patrzcie tu, co się odpalił na ostatnie. No ale patrzcie, jakie jury siedzi. Widzicie? Chłopy notują, chłopy analizują, chłopy się zastanawiają. No i zobaczymy sobie powtórkę, mam nadzieję, że pokażą. No za dużo chaosu. Mogłeś to powalczyć o zwycięstwo, może jeszcze wygrasz, ja nie wiem, nie pamiętam, kto tu wygrał. Ale zobaczymy sobie, co tu ci w końcu wyszło. To była chyba ta ciekawa... Tak, do bioderka nie, jedną ręką zrobiłeś. Jedną ręką zrobiłeś, okej, dobra, myślałem, że dwoma to skończyłeś. Mimo to i tak fajna paka. Windmill dwoma rękami, nie jakiś super obszerny, bo do bioderka tylko ściągnąłeś, można powiedzieć. I masz 34. No ale nie jest to jakiś super wysoki wynik. Wystarczy teraz według mnie, że Harold wyjdzie skupiony, odpierdoli 10. raz ten sam wsad, wykurwi jakąś pompę, albo nie wiem co wykurwi. No i będzie po konkursie. No i spójrzmy na bieg z lewej strony. Jest pompa, ja pierdolę. No widzicie, była pompka w tamtym też, w tamtej rundzie, więc jakoś nie ma tutaj zaskoczenia. I mamy zrobioną pompkę. No wachlarz wsadów zobaczymy, czy ma jakiś szerszy niż wsady od deski jedną i dwoma rękami. O kurwa, windmill z kozła. Scottie Pipa patrzy na jego wsady. Idziemy dalej. No i na razie już zdecydowanie chyba na takim luzaczku goś tylko pokazuje, że on to wygrywa. 360 i tu już jest właściwie po wszystkim według mnie. Widać tu po prostu inną jakość, może nie jakość, może inne przygotowanie, inną powtarzalność w porównaniu do innych dunkerów. I ostatnia paczka od deski spudłowana, ale to już nic nie zmieni. Nie, jeszcze coś zmieni. Jest! I jedną ręką od deski. Co prawda widzieliśmy już to w poprzedniej rundzie, chyba ostatniego wsadu i tak nie zaliczył do tego. Mimo to, no, Miner wygrywa ten konkurs wsadów. Nie znam jeszcze wyników, ale wygrywa ten konkurs wsadów według mnie. Spójrzmy, pierwsza paka, Calf Windmill. Nie czysto, nie z takim gwoździem, on przecież w 93 jak zakurwił, to myślałem, że mnie rozedrze na tym fotelu. Tak mocno zrobił tego Calf Windmilla. Pompka nie. To jest 180 pompka. Ciężko nazwać windmillem. Może nie jakaś super moc, ale najważniejsze było tutaj już, żeby nie pudłować, bo to miał prostą drogę do zwycięstwa. I tak jak mówiłem, Harold Miner wygrywa konkurs wsadów 95 roku. Dostaje tutaj statuetkę, prawie taką jak ja. No i drodzy Państwo, To koniec, nie ma już nic, jesteśmy wolni, możemy iść i fajnie, że spędziliście ze mną te 20 czy tam 30 minut, nie, 25 minut wyszło łącznie. No spodziewajcie się więcej materiałów. Dajcie może znać w komentarzu, co chcielibyście u mnie zobaczyć na przykład na kanale, bo wiecie co, czasy się zmieniają, nie? Czasy się zmieniają i generalnie zawsze YouTube, tak jak gadałem z Kipim kiedyś, nie? Zawsze YouTube słynął z długich treści, nie? Z długich treści, czyli gdzieś tam długich filmów. Mój kanał przecież też. Zawsze filmy co tydzień, albo kilka długich filmów w tygodniu, albo nawet było okres, że dawałem codziennie. Ale teraz, no niestety świat się zmienia i teraz na całą masową skalę lecą shortsy. Lecą shortsy, te TikToki i tak dalej. Także przepraszam was, że wrzucam tyle tych shortsów i muszę to nagrywać, bo niestety, jak tego nie nagram, to inni będą robić sobie, że tak powiem, zasięgi, chuje muje dzikie węże i potem, no wiecie, jak to będzie wyglądać, ale wierzę, że wy jesteście ze mną. Jak mam was, to już jest dobrze. A chuj tam. Na razie elo. Która to jest godzina? 10. Trzeba się ubrać do kościoła, potem na rosół do teściów, potem pierdolnąć trzeba. Dobra, nara, za dużo tego.